A ja Was witam, kochane słoneczka. U mnie było dzisiaj przecudownie. Aż za gorąco. Wczoraj też gorąco. Teraz powiewa świeży taki wiaterek. A ja się urlopuję. I czuję, jak w sercu się tam wszystko tak gromadzi. Taka piękna energia. Donikąd się nie śpieszę. Nic nie muszę planować. Wstaję rano, patrzę, czy świeci słońce, czy pada deszcz. Na szczęście jest cały czas słoneczko. Jeden dzień troszeczkę popadało. No i co, kochani? Ja tam wciąż czuję w środku, że się zmieniam. Nie wiem, czy wy to widzicie, czy ktoś widzi. No, myślę, że tak, bo zmiany są. <laughs> Nawet jak ktoś nie wie, a widział mnie kiedyś albo teraz, czy popatrzy się na moje zdjęcia kiedyś, czy na moje filmy, czy na mnie samą, czy ten, kto mnie zna z bliskich, na pewno się zmieniam, bo ja to też czuję. I co jest fajnego w tej zmianie? Zmiany są cudowne. Kiedy? No właśnie wtedy, kiedy my, my sami pragniemy tej zmiany, kiedy my się czujemy dobrze z tą zmianą, kiedy to nie jest odgórne, tak? Czyli nikt nam tego nie narzucił, czyli nie robimy tego dla nikogo, dla swojego partnera, dla sąsiadki, dla koleżanki, dla dzieci. Robimy to dla siebie. Wtedy to ma podwójne takie działanie, wtedy to jest widoczne i wtedy my jesteśmy szczęśliwi. Nie działa to na nas dobrze, kiedy inni nam dyktują, co mamy sobie zmienić, co im się tam nie podoba i my chcemy za wszelką cenę się im przypodobać i dokonujemy tych zmian na siłę. Tak, wiecie, na chama można powiedzieć. Targniemy w tą swoją duszę i ciągniemy ją zupełnie w inną stronę, a ona chce zupełnie w inną. I wydaje nam się, że uszczęśliwiamy te, te osoby, a tak naprawdę unieszczęśliwiamy siebie. Więc kochani, ja się nauczyłam, bo ja też tak kiedyś robiłam. Chciałam uszczęśliwiać cały świat, a teraz chcę, żeby cały świat uszczęśliwiał mnie. I ja nie patrzę naprawdę, czy coś się komuś podoba w tej mojej zmianie. Mój styl bycia, życia, to co mówię, to co robię, tam gdzie jadę, w co się ubieram i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A teraz doszło jeszcze moje jedzenie. Co ja się kogoś będę pytać? W życiu się nie będę nikogo pytać. Kogo mam się pytać o pozwolenie? Czy ja mogę sobie gdzieś iść? Czy ja mogę sobie pojechać? Czy ja mogę sobie to zjeść? Czy ja mogę sobie zasiąść w tej restauracji? Czy mi wolno to ubrać? Czy mi tego nie wolno ubrać? Kochani, wszystko mi wolno.
Mamy jakiś swój tam styl wypracowany, czuję się w czymś dobrze. Nieważne, czy komuś się to podoba, czy nie podoba, to ma się mi podobać. Ja mia- miałam tyle rzeczy w sobie, które mi się nie podobały, byłam zakompleksiona i tak dalej. A teraz po prostu nie jestem. Teraz jestem szczęśliwym człowiekiem, niezakompleksionym. Tak jak mówię, robię wszystko pod swoim kątem i daje mi to ogromną radość. Czy warto zmieniać innych? Nie warto. Kochani, kiedy chcemy my zmienić kogoś w naszym otoczeniu, w naszym środowisku, w naszym domu, co robimy? Zmieniamy siebie. Poprzez zmianę siebie, inni patrząc na nas, też się uczą i z czasem y, zaakceptują to. Bo na początku nawet niewielkie nasze zmiany przeszkadzają innym, bo ludzie się wszyscy przyzwyczajają do nas, do naszych nawyków i my sami też się do tego przyzwyczajamy przez mnóstwo, mnóstwo lat. Czasami jest tak trudno zmienić nawet godzinę, w której trzeba wcześniej wstać, albo że chcemy iść na spacer, albo zacząć coś wprowadzać, jakiegoś coś dla zdrowia, czy sport, czy jakąś zmianę jedzenia, cokolwiek. Jest nam ciężko. Ciężko ze sobą się tam pozbierać, ogarnąć. Innym jest też ciężko. Ja rozumiem, że jak my się zmieniamy, to inni na nas patrzą, tak? Co się dzieje? Zaraz z taką ciekawością, z otwartą buzią. Kurczę, coś jest nie tak z tą osobą, ona się zmienia, dlaczego ona się zmienia? E, zaczynają być różne podejrzenia. E, zaczyna się oceniać tą osobę. Ale kochani, jeżeli jesteśmy gotowi na zmianę, to wtedy to zaczynajmy. Je- jeżeli nie jesteśmy gotowi, nigdy nie zaczynajmy, nie stawajmy na starcie, bo zaraz te inne osoby nas tam podziwią, podziwią, jak ja to mówię, postukają, złapią, sprowadzą na ziemię i znowu bum, siedzimy. Więc kochani, czy warto się zmieniać? Oczywiście, że tak. Nie ma nic gorszego jak rutyna, moim zdaniem. Rutyna jest czymś najgorszym. Warto przemieszczać się, warto zmieniać miejsca. Nawet swoje głupie, jak ja mówię, przyzwyczajenia, że to jest moje krzesło w domu i nikt na nim nie może usiąść, bo my tylko tu siedzimy. Nie, zmieniajmy. Siedźmy raz tu, raz siedźmy tu. Zmieniajmy ko- kolory, testujmy wszystko. Czasem włosów kolor zmieniajmy, czasem ubrania, e, e, jakieś buty, których nigdy na przykład nie ubieraliśmy. Ktoś chodził cały czas niskim, a raptem e, sobie kupi wys- wysokie albo odwrotnie. Po prostu życie to jest taka degustacja według mnie, tak? Trzeba degustować, tak się smaki degustuje. E, póki ja nie spróbuję czegoś, to ja nie wiem, czy ja to lubię, czy nie lubię, tak? Więc muszę to spróbować. Tak samo w życiu. Ja nie wiem, czy mi się to podoba, czy mi się nie podoba, Dopóki ja nie spróbuję czegoś, tak? Czyli nie zatańczę z tym życiem, nie pojadę gdzieś, nie zwiedzę czegoś, nie poznam jakichś fajnych ludzi, nie przeczytam jakąś książkę, cokolwiek. Bo tylko słuchając cały czas siebie, patrząc w jeden czas, jak mamy klapki takie przed siebie, jeszcze otaczając się ludźmi, którzy nas naprawdę strzegą, jak ci strażnicy w więzieniu, oni nas naprawdę strzegą, oni nam nie pozwolą wyjść, nie pozwolą opuścić tego więzienia, ale jak jesteśmy silni, mamy tam tą swoją silną wolę, chęć innego życia, to uwierzcie mi, da się radę, da się radę wyjść. Najważniejsze jest to, żeby najpierw otworzyć te drzwi, wyjść poza te drzwi, wyjść poza tą ramę i nie przestraszyć się, że ktoś tam będzie stał i zaraz nas hejtuje, zaraz nam coś powie, zaraz nas krytykuje. Po prostu trzeba być odważnym. Tą wewnętrzną siłę, skąd ją wziąć, to kochani? Nie da się tak powiedzieć, skąd ja ją wezmę w jeden dzień, w jednej minucie. To po prostu troszeczkę pracy. Trzeba popracować nad sobą, nad swoimi myślami, nad tym, czego ja pragnę, dlaczego ja tego nie robię. Mnóstwo pytań, mnóstwo odpowiedzi, zrozumienia samego siebie i potem tak wyruszyć jak fala z takim uderzeniem. A później to leci jak wodospad. A później to już się płynie <laughs> jak na łodzi. I życie jest takie później proste, lekkie, łatwe i przyjemne. To ja Was kocham bardzo. Życzę kolejnych cudownych dni i płyńcie zawsze z falą, zawsze z prądem, nigdy pod prąd. To kocham Was bardzo, całuję i tulę do mojego serca jak zawsze. Buziaczki się.